Marklin już naprawiony, czterysta dwa, odpalany był. Wszystko śmiga, teraz lokomobile robię. Zrobiłem rączkę do gwizdka. Yy, mimośród do rozrządu. Tą długą podkładkę i wszystko ekstra chodzi. Użyłem tu akurat nieoryginalnego palnika, ponieważ go nie mam. Ten jest maszyny Marklina. No już. Będę dorabiał jeszcze komin i będzie odlewane jeszcze jedno tylnie koło, dwa przednie mam. <coughs> I no palnik muszę dać i to chyba będzie wszystko, będzie gotowa.